Hej kochani, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam produkty marki NYX, a także pędzelki Hakuro, które zakupiłam sobie niedawno. Może pierw zacznę od kosmetyków marki NYX. Jak wiecie, w Polsce są to kosmetyki bardzo ciężko dostępne. Jedyną możliwością jest sprowadzenie tych kosmetyków ze Stanów. Ja je kupiłam na Allegro od importera, który właśnie ściąga te kosmetyki do Polski. Zaraz Wam powiem Wam, jak nazywa się ten importer. Poczekajcie chwilę. Ten pan nazywa się Nyxmetic. Napiszę Wam jak to pod opisem filmiku. Jest to bardzo zaufana osoba. Te kosmetyki są oryginalne. Jeśli zakupicie na przykład w poniedziałek, to w środę te kosmetyki są już u Was w domu. Daję małe gratisy do każdego zakupu, także co jeszcze? Kosmetyki są oryginalnie zapakowane, nie ma jakichś uszkodzonych kartoników, jakichś użytych szminek, szminki są pełnowymiarowe, błyszczyki także. Także no, polecam właśnie tą osobę. I zacznę pokazywać, co posiadam właśnie z NYX-a. Pierwszy jest to błyszczyk z kolekcji Mega Shine Lip Gloss. Ja nie wiem, co ja dzisiaj znowu tak zaczynam śmiesznie mówić. Błyszczyk pełnowymiarowy, macie tutaj 11 ml. Jego kolor to LG164 Nude Pink. Kolorek wygląda tak. Nakłada się naprawdę bardzo dużym aplikatorem. Błyszczyk jest taki bardzo kremowy, delikatny, mocno pokrywa usta kolorem. Usta się bardzo fajnie tak błyszczą. Nie posiada drobinek brokatu w sobie i powiem Wam, że jest lepszy od Maka, ponieważ ja miałam takiego pecha, że wszystkie jakoś błyszczyki z Maka, które mam, one mi bardzo usta zlepiają, a ten zostaje na ustach nienaruszony i nie zbiera się w kącikach, co jest najważniejsze. Dalej, będą dwie szmineczki. Uj. Jedna uciekła, ale już jest, moi drodzy. Te szmineczki z kolekcji Fun Color wyglądają tak.
I kurtki damskie, męskie i dziecięce.
Ta szmineczka nazywa się Chic 563A.
Jakość za najlepszą cenę.
Kolorek taki jak tutaj.
Rat 0% w Saturnie.
Proszę bardzo, coś takiego. Poczekajcie, chwycę dobre światło. O, taki kolorek. Ja bym te szminki porównała do Cream Sheenów z Maka.
Ponieważ, moi drodzy, one są bardzo takie delikatne, takie masełko na ustach, jak je rozprowadzacie. Bardzo mocno napigmentowane, długo zostają na ustach. Jeśli macie właśnie jakieś takie wysuszone usta, to po jakimś czasie może Wam się właśnie w załamaniu zbierać ta szminka, ale jak każda szminka, moi drodzy, ma jakieś niedoskonałości, tak te po jakimś czasie zbierają się troszeczkę w ustach, ale to jest chyba normalne. Ja jeszcze nie trafiłam na taką szminkę, którą po nałożeniu byłaby po prostu perfekcyjna i trzymała się bardzo długo, nie zbierała się w kącikach, nie zbierała się w załamaniach, a także nie wysuszała ust. Także te szminki bardzo są porównywalne do Maka. I kolejna szminka także z Fun Color, nazywa się Strawberry Milk, jest to numer 595. Taki fajny, jaśniutki, różowy kolorek. Bardzo podobny kolor do Lady Gagi z Maka. Do tej Gagi pierwszej. Kolor jest taki, o kurczę, słuchajcie, o. Taki kolorek. Także bardzo ładny, jaśniutki. No, wszystkie kolory są różowe, ponieważ ja takie kolory lubię, jak już dobrze wiecie. I dalej mam jeszcze dwie szmineczki z takiej kolekcji, która nazywa się Black Label Lipstick. Wszystkie szminki mają opakowania właśnie takie tekturowe, szare z taką fajną koroneczką. Pierwszą szmineczkę, którą pokażę Wam, nazywa się India i jest to numer 109. Ich opakowanie jest już troszeczkę inne, także one się różnią. Fun Colors i ten Black Label. Ta jest okrągła, ta już jest kwadratowa. Także macie tutaj pokazany kolor, jaki szminka posiada. Po otwarciu India prezentuje się tak. I zaraz pokażę Wam, jaki jest kolor. Kolor jest także różowy, bo jaki kolor inny mógłby się ktokolwiek po mnie spodziewać. <laughs> No, o. Taki kolorek. Bardzo fajna konsystencja, tak jak już mówiłam, tak samo taka właśnie kremowa. Te szminki nie mają w sobie brokatu. Są to takie naturalne kolory. I druga szmineczka, którą mam, nazywa się Nude i jest to numer 174. Także opakowana w taki tekturowy kartonik, który u góry ma numer, a pod spodem jest puste miejsce, żeby po prostu sobie szminkę wsunąć.
I ten nude jest taki. Powiem Wam szczerze, że on jest bardzo podobny do Cream de Nude Maca. Tak mi się wydaje. O, proszę bardzo, taki kolor. Ceny tych szminek. Te szminki Fun Colors kosztowały mnie, moi drodzy, 15 zł. A te takie Black Rebel kosztują 23,90. Także są to, powiedziałabym, że są to właśnie odpowiedniki tańsze szminek Maca, ponieważ za szminkę Maca musi się dać 79 zł albo 89 zł, jeżeli ona jest jakaś taka limitowana. Błyszczyk kosztuje 17 zł. Także powiem Wam szczerze, że polecam Wam jak najbardziej te kosmetyki. Jeśli je kupicie, nie będziecie właśnie rozczarowane, ponieważ ja jakichś takich większych różnic, jeśli właśnie porównując je z Makiem, to nie widzę. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Ktoś może mieć inne zdanie, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, jak już wcześniej mówiłam. I do tego zakupu dostałam odsypkę pigmentu. Taki niebieski kolor. Mam go teraz na oczach. Zaraz Wam pokażę ten kolorek. Jest to ten tutaj niebieski, który tutaj posiadam. Pigment jest super, bardzo, ale to bardzo mocno się mieni, bardzo dobrze nakłada się na oko, nie obsypuje się, można go pięknie wyblendować. Takie pigmenty w słoiczkach właśnie u tego pana kosztują 15 zł. Są to słoiczki pełnowymiarowe. Ja sobie właśnie zamówiłam dwa pigmenty takie na próbę. W przyszłym filmiku, jak tylko dostanę te pigmenciki, to zaprezentuję Wam, jak one się wyglądają. Jak one wyglądają. <laughs> Zaraz jeszcze chcę Wam pokazać ten kolorek tego pigmentu. <clears throat> Jak tylko mi się uda, to Wam pokażę. O. Zobaczcie, to jest bardzo mocno, te pigmenty są bardzo mocno takie metaliczne. One się bardzo, ale to bardzo mocno mienią. Kurczę, znowu jest takie, o, znowu jest takie światło i tak to wygląda. Czyli to są kosmetyki NYX i teraz przechodzę do pędzelków marki Hakuro. Te pędzelki kupiłam na stronie, już powiem Wam, jak ta strona się nazywa.
Strona nazywa się makeupbox.pl. Na tej stronie możecie kupić pędzelki marki Hakuro i chyba Sigmy, jak nie jestem pewna do końca. Pierwszy pędzelek, który mam, jest to H51. Jest to ten skośny pędzelek do nakładania podkładu. Oczywiście tu już jest lekko zakolorowany, ponieważ ja podkład już nakładałam tym pędzelkiem. Pędzelki są rewelacyjne, są tanie, ponieważ taki pędzelek kosztuje 35 zł albo 25, jakoś tak. Bardzo dobre do podkładów płynnych, do podkładów mineralnych. Świetnie, świetnie rozprowadza się podkład tym pędzelkiem, lepiej niż tymi wszystkimi skunksami. On ma bardzo dużo włosia w sobie, nie pochłania tyle tego podkładu i bardzo równomiernie nałożycie sobie podkład na twarz i nie zostawi Wam on żadnych smug. Drugi pędzelek to H13. Jest to ten pędzelek taki języczkowy. Pisze, że można go używać właśnie do bronzera, a także do różnych pudrów. Ja go używam do rozświetlacza, ponieważ bardzo fajnie można sobie tutaj pod okiem rozświetlić wszystkie te takie miejsca ukryte, które szerokim pędzlem są niedostępne, ponieważ rozświetlając twarz szerokim pędzlem robicie sobie po prostu taką plamę, a tym delikatnie, fajnie można sobie rozświetlić tylko na przykład miejsce przy oku. <laughs> I dalej mam pędzelki takie do cieni, H78 pędzelek, o, uciekło. Pędzelek taki koci języczek do na przykład narysowania sobie takiego kontura tutaj przy oku. Co charakteryzuje te pędzelki, czego inne nie mają? One mają bardzo takie delikatne, mięciutkie włosie, także bardzo ładnie przylegają do skóry oka i delikatnie po prostu rysują linię lub rozcierają cień na oku i po prostu to akurat nie boli, bo ja mam taki problem, że jeżeli już ja mam jakiś twardszy pędzelek, to nie potrafię sobie zrobić na przykład jakiejś precyzyjnej linii lub nałożyć sobie cienia, ponieważ moje powieki są bardzo miękkie i to mnie po prostu boli. Kolejny pędzelek to H78, 79, przepraszam. To jest taki pędzelek do nakładania cieni, taki bardzo płaski, także bardzo delikatny i mięciutki, także cień bardzo ładnie można sobie nałożyć. I ostatni pędzelek H58.
To jest pędzelek do eyelinera albo pędzelek do produktów do nanoszenia na brwi. No i co? No i to są wszystkie pędzelki, które posiadam z Hakuro. Jestem bardzo zadowolona z tych pędzli. Nie wychodzi z nich włosie i są bardzo dostępne ceny, ponieważ taki najtańszy właśnie pędzelek to jest ten do eyelinera. On chyba kosztuje 17 albo 13 zł. Już naprawdę nie jestem tego pewna, ale na tej stronie macie wszystko opisane. Przesyłka dochodzi bardzo szybko, jest to czas gdzieś oczekiwania na przesyłkę, to góra 2-3 dni i już te pędzelki są u Was. Razem z pędzelkami dostaniecie instrukcję, w której jest opisane, jak czyścić te pędzelki, jak je pielęgnować. No i na pewno kupię sobie więcej tych pędzelków, ponieważ są rewelacyjne. Za niedługo widzimy się znowu w nowym filmiku. Pokażę Wam resztę kosmetyków NYX, które za niedługo do mnie przyjdą. Także dziękuję Wam, kochani, za oglądanie filmiku. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie, odpowiem na wszystko i do zobaczenia za niedługo.